Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. I spróbujemy na podcaście Wam wytłumaczyć, jak się masować albo czego nie robić, na przykład jak mówimy o tej drugiej brodzie i czy w jednym masażu warto się skupić na właśnie jednym tym problemie, czy raczej podchodzimy holistycznie do całej twarzy.
Mhm. Mhm. Na przykładzie drugiej brody opowiem wszystko. Druga broda jest właśnie problemem naszego ciała, czyli technik, czyli pochylanie się nad telefonami sprawia, że mamy drugą brodę. Jest też z źle ułożonym językiem. Nasz język musi leżeć na podniebieniu, więc jak jest prawidłowo ułożony, automatycznie często druga broda znika. I słuchajcie, jeżeli tą drugą brodę chcecie masować, to ja polecam tak zawsze, aby właśnie masować całą twarz, ale oczywiście więcej czasu poświęcić na drugą brodę, czyli nie wiem, 5 minut broda, 6 minut, 7, po prostu strzelam cyframi. Dłużej możecie pomasować brodę, ale nie zapomnijcie, że trzeba jednak tą całą twarz przemasować. Nie masujemy osobno, że tak powiem, danej części twarzy. Wiadomo, że czasami jak mamy też problem z zmarszczką i trochę ją sobie tu rozmasujemy, żeby chociażby nakleić serduszko, to okej. To jest wszystko w porządku. Natomiast jeżeli chcemy poświęcić się drugiej brodzie, to musimy właśnie poświęcić też uwagę na naszą postawę, gdzie leży nasz język, bo język jak źle leży, mamy problemy z przełykaniem, oblewamy się wodą i to wszystko ma ze sobą powiązanie. Też druga broda ma właśnie znaczenie, czy pracujemy nad komputerem, czy się pochylamy dużo, jak my wyglądamy w ciągu dnia. Druga broda może być zastojem limfy, tak? Czyli to nie jest to, że jeju, ja często jestem na grupie na Facebooku, też nie powiem na jakiej, i mam drugą brodę i od razu jest lipoliza nad nim, czy dobrze to wymawiam. Od razu rozmrażanie, czy tam zamrażanie tłuszczu, nie znam się na tym zabiegu autentycznie, ale z marszu osoba lat 23 już jest przez wszystkich w grupie zdiagnozowana, nie. Druga broda może być tłuszczykiem, ale druga broda też może być zastojem limfy, bo pod językiem tworzy nam się takie jeziorko limfy i po prostu ta limfa nam ciąży trochę i ta druga broda może być spowodowana zastojami limfatycznymi. Tu nam przychodzą wszystkie naczynia. Więc rozmasowanie też to spowoduje, ale masaż karku, szyi, dekoltu też bardzo duży ma wpływ na to, jak wyglądamy, bo tutaj są też mięśnie, które są już połączone z twarzą, więc ta druga broda nie jest tylko u osób otyłych czy grubszych, które mają problemy z wagą. Drugą brodę mają też osoby szczupłe i trzeba znaleźć powód, czemu jest właśnie ta druga broda.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.